Nic nie wskazywało na to, że Dawidek jest chory. W czasie, gdy Dawidek miał sześć miesięcy, pojawiła się padaczka. Trafiliśmy wtedy do szpitala. No i wtedy już doktor z wyników wspominała, że Dawidek może mieć dziecięce porażenie mózgowe. Dawidek nabiera kilogramów, jest już bardzo ciężki. On boi się o przyszłość Dawida. Boi się, że, że nie stanie na nogi. Jesteśmy tylko we dwoje i Dawidek ma tylko mnie. Gdy patrzę na zdrowe dzieci, zaakceptowałam już to, że Dawidek jest niepełnosprawny. Dawidek jest rehabilitowany codziennie. W te dni, które ma wolne od terapeutów, to sama go rehabilituję w domku. Dawidek potrzebuje codziennej rehabilitacji, bo gdy nie będzie usprawniany codziennie, z biegiem czasu, z biegiem lat, jego stawy będą się wykręcać od niedotlenienia. Dawid nie może korzystać ze zwykłego wózka, potrzebuje specjalistycznego wózka. Wózek specjalistyczny utrzymuje prawidłową postawę dziecka. Wózek jest bardzo dobrze zamortyzowany i nie, nie muszę się bać, że dla Dawidka cokolwiek się stanie. Dowiedziałam się o sobie, że jestem silną kobietą, mamą, nie poddaję się i walczę do końca. Życzę słuchaczom i słuchaczkom wytrwałości, cierpliwości, dużo siły, wiary w siebie, bo ja uwierzyłam w siebie. Dawidek jest moją motywacją. Nie poddawajcie się, walczcie, bo naprawdę warto.